Dobra, mój sudo Herkulesie. O! O! <laughs> Jak to mogło mi to zrobić? Siemaneczka, z tej strony Szczęśliwy Ziemniak. Jak widać, zabrakło mi głupich czapek, więc mamy teraz wielką kokardę na czole. I do tego nie wiem, jak wyglądam, ponieważ kamera centralnie zasłania mi widok w O B S-ie i będzie mnie to frustrować cały czas. Mogę w razie czego, wiecie, znowu pójść Goblin Mod i nawet... O, widzę teraz siebie, siema ja z przyszło... Nie, z teraźniejszości. <laughs> Że nie będę wiedziała, jak idę w Goblin Moda. Ale mówić trudno, nadzieję, że wyjdzie dobrze. Dawno nie było Kao, dawno nie było mojego ryja. Dzień dobry, tak wyglądam w niedzielę podczas zajęć online, których słucham, żeby nie było. I z włosami czekającymi do umycia, bo jutro na dwunastą do pracy, także. O, Kao, yeah! <laughs> Dobra. W międzyczasie, kiedy długo nie było Kao, raz zagrałam tę planszę. Nie nagrywałam, żeby ją troszeczkę może bardziej obadać. Tak, bo stwierdziłam, że, że przydałoby się troszeczkę lepiej zapoznać. To się... No, <laughs> myślałam, że mam dobrze timing. Dobra. Kontrolem się biło, nie? A jak robiłam? O, właśnie. No, o to mi chodziło, dobra. Run for your life! Dobra. Przez chwilę wydawało mi się, że pamiętam, gdzie się szło, ale, ale, ale nie. Haha! O! O! <laughs> Już myślałam, że to ograłam. Nie! O, to mogę przeskoczyć, dobra. To teraz zostało ograne. O! <gasps> Bonusowy poziom. Dobra. Zbejtowani frajerzy. Jaki to jest w ogóle bonusowy poziom? Czemu to muszą być kręcące platformy? Czemu to musi być mój największy wróg? Adrenaliny rushes through my veins. I'm a kangaroo man. Udało się. <laughs> Nawet się udało. Mam wrażenie, że po prostu mam tragiczny, tragiczny umysłowy timing, ale ja inaczej nie umiem. Chciałabym nie spaść, żeby to było naprawdę worth it, bo zaraz będę miała jeszcze jedno życie i szkoda by było je stracić na to, żeby je zdobyć, nie? Dobra, i...
Ale kurde, muszę wrócić do frontu, żeby bezpiecznie przeskoczyć do przejścia, więc... Bo już miałem takie, ja już jestem w stanie odpuścić, ale nie ufam sobie, że będę w stanie doskoczyć, także... You can do this! Nie wiem, jak to słyszę, to, to mam w głowie to, to, to arabska noc! Chciałam się powstrzymać, <laughs> wiedziałam, że źle skaczę, więc teraz będzie trudno zejść, bo te platformy są dużo mniejsze. To się tak na mnie patrzysz, to też twoja wina. Dobra, mamy beczkę. No beka z cyby. <laughs> To tak generalnie to widzę. Uh, money. Tylko pytanie, w którą stronę jestem mniej goblinem, a w którą bardziej, jak się pochylę. Bo dalej się nie widzę. O, o! Masz z ogona. Mm, dobra. Strzałka mówi tu, zaufam strzałce. Ale pewnie skończy się tak, że kiedyś też kurwa zaufałam strzałce i teraz bym nie miała ręki czy coś. O, pff. <laughs> No generalnie to nawet nie zauważył mojej obecności, a mnie porobił. Gratulacje. Gratulacje dla mnie. Chciałabym podziękować Akademii za te, za te cudowne osiągnięcia. No nie, już tu jest! Ja nie! Czy to jest Eskimos? Nie, to jest nie ten poziom, żeby to był Eskimos. Co ja, co ja ćpam? No. Co ty się jak diabeł tasmański robić? Ja to jestem robienie. Tu bym może poszła? Tu nie ma żadnej strzałki, więc na pewno nie chcieliby, żeby odkryłam, że tu nie ma wyjścia, obviously. O nie, czemu, czemu ja muszę skakać z tej perspektywy? Lawo, nadchodzę! O! O. Jak, jak zwykle blisko, ale nie wystarczająco blisko. Całe moje życie. Chyba jeszcze tylko tutaj nie byliśmy, jakby zaraz za, za wejściem. Bo tamten chyba broni wejścia. Nie? Yes! Może nie? A może... Halo? Ej, to już... <laughs> To już teraz nie wiem, gdzie byłam, gdzie mnie nie było. Moje życie to scam. Nie zostało nam dużo H P, więc wolałabym go nie marnować na to, żeby przeskoczyć yy, nad lawą, bo wątpię, żebym była w stanie wykonać skok, który mnie tak... O! O! <laughs> A! Jezu, one tutaj są dwie. <laughs> Tyle stresu. Jego moje życie nie było wystarczająco stresujące. Dobra. Siema kawałku gówna z kolcami.
Jezu, leci za mną, bo takie zombiesz gówniarzu. Nie, dobra, udało się, łatwo. Łatwo, wcale nie trudno. Nie bałam się ani przez chwilę, jestem po prostu tak dzielna. Dlatego jak byłam mała, dostawałam wiele naklejek dzielnych pacjentów, także mhm, łatwo. No, dostrzeż mnie! <laughs> Otwórz oczy i dostrzeż mnie! Przed tobą otworzyć się chcę. Jedno mam marzenie, mam marzenie, jedno mam marzenie dziś, mam marzenie, jedno mam marzenie dziś. Mama, a zdradzę ci je, gdy dotrzemy do Przyłopolis. No. Wiecie co? Czym się robi? Tabem? Nie wiem czym. Enter. O. Jakby na wszelki wypadek. No nie! Ej, Jezu, jak on, niech on się cieszy, że ja od tego nie umarłam, bo by kurde jego dzieci, dzieci jego dzieci i w ogóle cała jego rodzina nigdy więcej nie zaznała spokoju. Ani w tym, ani w przyszłym życiu. <laughs> Czemu czuję się... O. <laughs> I wcale, wcale nie na przypale z tym H P. <laughs> A co to jest? Poziom z butem, okej. Z buta wjeżdżam, kolanami wyłamuję drzwi. Na razie poziom wydaje się bardzo spoko, chociaż jest z tej mojej bardzo nielubianej perspektywy. No, no bo mi się tu scho... Siema, witam pod... Jak się wykręciłam pod... Witam poddanych moich, tak, czcijcie mnie. A! Okej, dobra, mogłam się tego spodziewać. Ale... Dobrze. Dobrze, że zapisałam stan gry, nim tutaj przyszłam, bo zapewne zaraz będę musiała się cofać, bo zbraknie mi żyć. Jak to powiedział typ, co mnie uczy prawo jazdy, on powiedział, że ja skręcam jak tirówka. I to jest prawda. <laughs> Nawet tu w grze po prostu jak tirówka. O, siema, to się unosi, ja mogę to rozwalić, nie? No. <laughs> Let me in! Dziękuję. Podnoszę się na kawałku sernika. Życie jest czadowe. No. Także myślała. <gasps> Ty jaki hak! Ale to zhakowa... Dobra, już nie. <laughs> O fuck. <laughs> No, czemu, czemu jak wyjdzie mi coś dobrze, to muszę to potem tak bardzo spierdolić? O. Aha, zawaha, zawahał się, czy mnie zabić, to był jego największy błąd! <laughs> No. No, dziękuję. Dobra. No, pff, ja! <laughs> No! Ja, ja nie sięgam go ogonem, a on mnie sięga stopą. Co to jest za niesprawiedliwość życiowa? Co to jest za, <laughs> za ewolucyjny advantage, <laughs> którego ja nie posiadam? Teraz na sernik. Tylko może tak bardziej się wyśrodkuję, żeby... Dobra, kolejny.
Takżem właśnie się spodziewała, że mogę być troszeczkę za daleko.
Ale dobra, łatwo, łatwo, łatwo. Ja, ja robię speedrun. O, patrzcie, ja już znam wszystkie, wszystkie triki, wszystkie tajne przejścia. Ja to zrobię o tako. Nawet nie zauważą, kiedy się tam pojawiłam. No. Dobra, może ten jeden zauważył, ale dlatego, że, że on dostał wcześniej info, tak? Z, z kultury osobistej go uprzedziłam o mojej obecności. To jest, to jest wyjątek, to jest wyjątek. Jak to jest, że na początku wychodzi mi to tak dobrze, a potem idzie mi tak słabo? To mnie zawsze zastanawia, jak to jest, że przypadek sprawia, że jestem w czymś dobra, a, a, ale jakby genuine próbowanie sprawia, że jestem totalnym psim gównem. Dzień dobry. No, <laughs> jak, jak ludzie mogą to... Albo czy on się nie przewraca na którymś tak dookoła? Totalnie? Tak? No właśnie, shift. To jest poziom, w którym trzeba się nauczyć utylizować shifta. Dobra, ja wszystko... Powiedziała, po czym zaczęła się obracać w drugą stronę, jak woda w kiblu w Australii. Mentalnie mój poziom jak najbardziej. Sernik raz. Sernik dwa. To było niebezpieczne. I zrobię takiego śmiesznego double jumpa jakby, ale dobra.
Paweł Jumper! Paweł Jumper!
Nie cofaj się tak bardzo, proszę. Wystarczy, że ja się cofam w roz... Nawet nie, nie zdążyłam dokończyć. Dobrze. Niechcący kliknęłam sobie ikonkę Windowsa. A tych, którzy nie wiedzą, jest dosyć specyficzny problem, przynajmniej na moim komputerze, jeśli chodzi o Kao, że po tym jak gra się załaduje, jak już jestem w menu i spróbuję kliknąć, nie wiem, Alt, Tab, Windows, zminimalizować grę, cokolwiek, ona się wypierdziela po prostu. Przynajmniej odzyskam moje życia. Jakby always look on the bright side of death. Turu, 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 turu. O! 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 Shift! O! Łatwo. Wcale nie trudno. O, no. <laughs> Nie bij! Proszę! O! Uhu. Tym razem muszę być troszeczkę bardziej cierpliwa z moimi skokami. <laughs> I wziął i plasnął, dobra. Tak. Dobra. O. Ignoruje mnie, żeby mnie potem skopał! To czemu mnie nikt nie lubi? Czy ja generalnie rozumiem, sama nie jestem swoim...
Jak to dobrze, że postawiłam sobie tutaj flagę. No. <laughs> Czemu życie mnie nienawidzi? If you love me, let me go. Please. Tutaj widzę nic, nic nie ma, chyba że jest jakoś bardzo głęboko wciśnięte coś, nie? No nie, on znowu tu, no. Not even mad. Not even, no, not even once. Nawet nie. Nawet nie pół. Nawet nie półtora. Nawet nie ćwiartka. Nawet nie sześćdziesiąt cztery osiemdziesiąt cztery! Jezu, czemu muszę skakać tak po... Uff. Nie! Jezu. Czemu, czemu ja to sobie robię? Czemu nie mogę być lepsza w tę grę? <laughs> Czemu ziemniak? Czemu? Czemu robisz nam to w sumie wszystkim? Dzień dobry. <gasps> Te platformy pewnie prowadziły do... O, do śmierci, Boże. Możemy spróbować dotrzeć do bossa. Zobaczymy, jak pójdzie. Grecja. Przynajmniej tak mi się wydaje, że to jest jakaś Grecja czy coś. No. Dobra, spadaj na bambus. Ale muza fajna. Absolutnie nie... Tak jak tamte poziomy, wiecie, gdzieś tam jakieś wrażenie mimo wszystko miałam takie, że o tak, wiem, wiem o co chodzi. Totalnie czaję, to tutaj zero. Ze- zero wspomnień, zero czegokolwiek. Zero też użycia mózgu, I guess, jakby z, to jest trudne, to jest skomplikowane, nie? Nie każdego stać. Dobra, jesteśmy Paweł Jumper i lecimy. Jakby monety kto? Nie znam jej. Jezu, teraz jak dziwnie się zrobiło. Taki strasznie piskliwy ten gwizdek or whatever. Jakiś tor przeskód. Czy ja jest... O mój Boże, czy ja teraz jestem Herkulesem? Herkules, Herkules, Herkules. Żywy jest. Mm. Ja se po prostu na spokojnie pozbieram te monety, bo widzę, że to jest tak zrobione, żeby nie, nie podchodzić. Tak wiecie, po prostu biec na, na, na skuchę i brać, więc... <laughs> Hehe, łatwo. Dobra, jak na razie ten poziom nie jest taki zły, oprócz tego, że dwa I Q na początku. Hello? A, dobra, pojawiają się z powrotem, dobra. Już się bałam, że nie. <laughs> I miałam takie, ale za co? Co ja mam teraz zrobić? Żaden nie wiedział, że to tak będzie. Nie ufam. Szybko. <laughs> Nie podrzuci mnie wyżej czy coś? O mój Boże.
Dobra, złapałem się. Mamo, sukces.
Ale będę sprytna. I po prostu rozbiję sobie mój głupi pysk. Bo od tego się nie traci H P, więc to było dużo bardziej sensowne niż próbować tam skakać i pewnie zginąć. Dobra. Mój sudo Herkulesie. O! O! <laughs> Jak to mogło mi to zrobić?
No nie, miał się nie! To się miało wysunąć, jak ja skoczę. Spojrzałam teraz, czy na pewno jestem wyciszona. Na zajęciach, mój Boże. Jakbym nie była, to bym się... To się mogła, kurwa, pożegnać z moją karierą akademicką. Kurde, no akurat jak przebiegałam, to się tu musiał myrdnąć, kurde. Ta kosa to p***ny atencjusz. No. Przynajmniej nie spadłam w otchłań. Ale definitywnie na drugiej stronie sobie postawię flagę. Bo jeśli... <laughs> Czy mogę przestać? Przez chwilę miałam takie, że już biegnę, już byłam gotowa skoczyć, ale... <laughs> Nie, tam jest dziura! Dobra, i generalnie to jest moja ostatnia flaga, więc... Serve me well, please. Trzeba będzie definitywnie zutylizować shifta.
Nieważne! Utylizowanie shiftu jest dla frajerów!
Run, Forest! Biegnij, lesie! Las nie dogoniasz czy coś. Okej, raczej muszę polegać na tych małych latających fujarach, żeby wiedzieć, gdzie w ogóle mam skakać. Czadersko! dwadzieścia dwa na dziesięć. Koncept jest fajny. Stres nie bardzo. <laughs> Dobra, to jest moneta, to tu się połapie. Dobra, to było troszeczkę bardzo pewne siebie, ale teraz wolałam zaczekać, żeby nie widzieć, gdzie się moja platforma kończy. No Jezu, kiedy ten poziom się kończy, proszę. Moja pewność siebie zaczyna się ulatniać, to nie fajne jest. Jezu, myślałam, coś mnie atakuje, a to liście. <laughs> W sumie ja za każdym razem, jak wychodzę na dwór, natura atakuje! <laughs> A ja sobie przejdę dołem. Ja pójdę górą, a ja znów doliną, a ja mam podniebny swój szlak. Rzekę przeskoczę, a ja szczyt zdobędę, a mnie tutaj dobrze jest, tak, put tika down, <laughs> czy coś. Dla tych, którzy kojarzą. Ole! Ej, ja jestem chyba jakimś koksem w tę grę. Tego bossa też nie kojarzę kompletnie. Kojarzę kosmity i kojarzę ostatniego, ale tego? Co ja mam zrobić? Ała! Dobra, okej, to boli, to wiemy. Ale co ja mam zrobić? Nie mogę wyjść poza słupy, dobra. A! A! Ała! Zostań! Czym ty mi to robisz? <laughs> Czy jak on na mnie szarżuje? A, pewnie jak na mnie szarżuje, to muszę go uderzyć czy coś. I guess. No. No, nie bardzo. Dobra. Czyli nie mogę robić... A, mogę, tylko nie w niego najwyraźniej. No, nie bardzo. Muszę chyba poczekać, aż się zniżę do mojego poziomu, co może trochę zająć. Bo jestem dosyć nisko. No. Co ja mam zrobić? O, pff, Sticky Kiss, nie! <laughs> Się Włączyło. No ja w każdym razie ja <laughs> zakończę na tej, do tej nieudanej próbie podchodzenia do, do bossa. Zacznijmy więc następny odcinek próbami pokonania go. Jak ktoś wie, jak to zrobić, to dajcie znać. A jak nie wiecie, nie sprawdzajcie. Nie sprawdzajcie. To ja wtedy będę eksperymentować. Po prostu jak ktoś wie, jak ktoś grał, to będzie fajnie to usłyszeć, tak jak wiecie, z pierwszej ręki, a nie dlatego, że ktoś po prostu obejrzał tutorial. I generalnie... Ja. To by było na tyle. Tak myślę, że coś... A tak jeszcze <laughs> dziękuję moim cudownym, pięściami nawalającym, ogonami flipy robiącym, z map nie spadającym i dużo żyć posiadającym, wspierającym. I do ziemniaczenia. Kiedy życie daje w kość, zbiera w tobie złość, obejrzy se ziemniaka, zabawna z niej pokraka i mówi o sobie w trzeciej osobie i nie umie rymować, ale serio jest zabawna, więc polecam ją obczaić, w sensie mnie. <laughs>